Te olejki pozwalają rozluźnić napięcie, rozluźnić napięcie i wtedy wszystko nabiera zupełnie innego kształtu, smaku i zapachu. Dzień dobry, nazywam się Marta Mendel, jestem ekspertem kosmetologii i podologii. Prowadzę własny gabinet kosmetyczny i podologiczny w Krakowie. W gabinecie bardzo mocno sprawdza się aromaterapia stosowana w masażach. W masażach wszelkiego rodzaju, dlatego że oprócz dotyku mamy jeszcze na ręce substancję, którą w określony sposób układamy na skórze, bo skóra również, jak wiadomo, jest receptorem, więc będzie odbierała <clears throat> te wszystkie substancje, które będą wchodzić w, w naskórek i rzeczywiście rozluźniać powierzchniowo napięcie, a dzięki temu poprawiamy jakość, yy, jakość skóry i jakość życia, bo wszystkim nam się to podoba, jak jesteśmy gładziutcy, przyjemni w dotyku i bardzo ładnie pachnący. Ja tutaj właśnie mam taki specjalny podgrzewacz, do którego wlewam olej konopny z zawartością omega trzy i ten olej sobie może być lekko podgrzany. Ja go odkręcę, troszeczkę wleję. To jest bardzo przyjemna rzecz, ponieważ właśnie wykonuję w ten sposób, akurat tutaj automasaż pokażę na bazie olejku. Troszeczkę tego mm, automasażu pokażę, jakie są metody. Może być lekko podgrzany i do tego mieszamy kilka kropli olejku aromaterapeutycznego. Olejki y, mają tę cechę, że rzeczywiście ulatniają się bardzo powoli. Zresztą w ten sposób też się buduje y, atmosferę. Na przykład podczas zabiegu kosmetycznego można robić tak zwany rytuał powitalny. I ten rytuał powitalny to jest właśnie odrobina oleju z, z jakimś olejkiem aromaterapeutycznym i robimy masaż wstępny, powiedzmy, barku czy, czy szyi. Bardzo jest to przyjemne. Dodatkowo te olejki pozwalają rozluźnić napięcie, rozluźnić napięcie i wtedy wszystko nabiera zupełnie innego kształtu, smaku i zapachu. No i jeżeli chcemy sobie zrobić taką terapię w domu, to bardzo przyjemnie jest zrobić sobie wieczorem, włączyć sobie kominek aromaterapeutyczny, taki może być taki po prostu na, <clears throat> na małą świeczkę, albo są teraz takie elektryczne, do których wlewa się wody jako bazy i kilka kropli olejku, on sobie wtedy tam paruje. Jeżeli nie macie takiego kominka, to możecie sobie po prostu do miseczki wlać olej bazowy główny, kilka kropli olejku konopnego, aromaterapeutycznego. No i właśnie tutaj <clears throat> już teraz, ponieważ pali się świeca, świeczka pod, pod olejem konopnym, teoretycznie zwykłym, a tak naprawdę jest to przepyszny, przepyszny olej i nadaje się również do masażu skóry, z tym, że pamiętamy o tym, że wszelkie oleje Nie nadają się do nałożenia i do zostawienia ich na skórze, dlatego że będą wysuszać naskórek. Dlatego my używamy go tylko do masażu, a potem go po prostu zmywamy. Ja dolałam właśnie ten olejek, kilka kropli olejku aromaterapeutycznego do oleju bazowego, tak go nazwijmy. To jest po prostu naturalny olejek, bardzo mocno skondensowany, więc tutaj nie lejemy dziesięciu kropli, tylko jedna, dwie wystarczą po to, żeby dwadzieścia minut, czasem godzinę sobie powdychać taki olejek lub zrobić krótki masaż i on będzie świetnie działał i bardzo, ale bardzo efektywnie. Pokażę z tego zagrzanego już lekko olejku. On nie jest bardzo gęsty, bardzo dobrze się rozprowadza i w ten sposób możemy zacząć automasaż ujędrniający, tak to się nazywa. Zresztą, yy, gdybyście chcieli yy, zobaczyć cały taki masaż ujędrniający według Madeleine Gauthier, który ja przedstawiłam w całości, jest yy, taki, takie szkolenie nagrane na stronie w w w kropka dobre konopie kropka p l i tam można kupić taki webinar, takie szkolenie de facto. I sobie i robimy sobie owal i dotyczy to i mężczyzn, i kobiet. Także yy, pamiętajcie, że to nie jest zarezerwowane tylko dla tak zwanej płci pięknej, bo myślę, że teraz wszyscy chcemy być piękni. Robiąc automasaż pamiętajmy, że może być to y, ruch szczypiący i taki szczypiący, skręcający, albo ewentualnie oklepujący. Nigdy nie robimy ruchów rozciągających, nigdy nie robimy ruchów takich powłóczystych, długich, dlatego że rozciągamy wtedy skórę de facto. Nie wszyscy się znamy profesjonalnie na masażu, więc najbezpieczniej w domu, i też ja to nazywam jako automasaż ujędrniający, robimy sobie właśnie masaż ujędrniająco skręcający. Jednocześnie można zrobić oklepywanie, nawet takie bicie się po twarzy od dwóch do pięciu minut, aż poczujemy bardzo silne mrowienie. I co jest bardzo istotne, ten olejek trzeba zmyć. Nie zostawiamy tego oleju na skórze, dlatego że on będzie odwadniał naskórek. Będzie ta skóra potem wydawała się bardziej sucha niż była wcześniej. I potem jak zmyjemy sobie taki olejek, ten na którym właśnie zrobiliśmy sobie ten masaż, możemy nałożyć swój ulubiony krem, dlatego że, lub serum, dlatego że bardzo mocno pobudzimy dokrwienie tej skóry. I rzeczywiście, gdybyśmy zostawili olej, bardzo skóra będzie napięta, będzie się wydawała taka zliftingowana, ale ona się będzie wysuszać.
Więc nie róbmy tego. Niewiele olejów się nadaje do, do, zostawi-, do pozostawienia ich na twarzy, więc na skórze w ogóle. Dlatego starajmy się ten olejek zmyć. Róbmy sobie taką terapię nie rzadziej niż raz w miesiącu, ale tak naprawdę pasowałoby robić tak na raz na dwa tygodnie i wtedy, e, wtedy zobaczymy bardzo szybko efekty ujędrnienia naskórka i to, na czym na pewno paniom bardziej zależy, to na e, bardzo ładnym owalu twarzy, tak? Bo wtedy e, skóra wydaje się młodsza, ona de facto będzie młodsza, dlatego że te wszystkie substancje zawarte w oleju, w olejku Cannabis Essentials jest, będą działać na naszą korzyść, czyli będą działać antyoksydacyjnie. Zresztą dużo się słyszy o tych antyoksydantach w kosmetykach. My tutaj wprowadzamy czystą substancję przeciwwolnorodnikową, czyli mm, substancję, która powoduje, jest jakby takim żołnierzem przeciwko zmarszczkom. I my dzięki temu, że nakładamy sobie bezpośrednio na, na skórę, czy to twarzy, czy dekoltu, czy w ogóle ciała, mamy i pobudzamy krążenie krwi poprzez to szczypanie ujędrniające, pobudzamy krążenie i jednocześnie dotlenowanie skóry. Więc korzyści będą ogromne z tego masażu i założę się, że po miesiącu, dwóch stosowania takich masaży raz w tygodniu, przez między dwóch, między dwie a pięć minut tak naprawdę, do dziesięciu maksymalnie, nie dłużej, zobaczycie naprawdę świetne efekty pobudzenia, ujędrnienia, dożywienia skóry. Ona będzie miękka, elastyczna, bardzo świeżo wyglądająca i, i będzie się wolniej starzeć, bo o to też chodzi. Jak widzicie, olej jest podgrzany poprzez tę świeczkę i on jest ciepły, dlatego że wtedy on jest troszeczkę luźniejszy i łatwiej nam się miesza te dwie substancje i w ogóle łatwiej go wtedy nakładać, on nie jest taki gęsty, bo jak wiemy, wszystkie oleje, które są zimne, one są nieco bardziej gęste, trudniejsze w nałożeniu. Zresztą zobaczycie sami, że jeżeli się go nałoży na ciepło, jest to dużo przyjemniejsze. Jest to dużo przyjemniejsze i bardziej efektywne, dlatego że palce są ogrzane, ogrzany jest olej, rozpuszczają się te substancje w sobie i rzeczywiście bardzo pięknie jakby wybucha ten zapach. Wybucha zapach i to jest tym bardziej przyjemne, bo rzeczywiście czuć go na, i w otoczeniu, no w pomieszczeniu i, i na skórze. Także cieplejszy olejek jest, jest lepszy. Zachęcam Was do, do używania tych substancji naturalnych, bardzo skutecznych i, i naprawdę przyjemnych i w działaniu, i w dotyku. Zapraszam do siebie do gabinetu w Krakowie i, e, no i życzę pięknych twarzy, uśmiechniętych, wygładzonych, bez żadnych niedoskonałości w wyniku oczywiście masażu ujędrniającego. Serdecznie zapraszam i dziękuję.